Wielu z nas poświęca swoje szczęście dla innych. Wielu z nas skupia się na innych, zamiast skupiać się na sobie. I wielu z nas żyje tak całymi latami, licząc na to, że kiedyś otrzyma to, co daje, czyli wszystko. A okazuje się na końcu, że nie dostajesz nic. Niestety, ale bardzo często tak bywa, że kiedy poświęcasz całego siebie, kiedy oddajesz całego siebie, to nie możesz liczyć na to, że dostaniesz coś z powrotem. Bo bardzo często rozczarowanie boli naprawdę bardzo mocno. Dlatego ja wychodzę z założenia, że jak już coś robię dla kogoś, to nie oczekuję niczego w zamian. Bo wiem, że tak naprawdę nie mam tego prawa. Bycie dobrym to mój wybór. I nie mogę liczyć na to, że drugi człowiek myśli tak samo. Dlatego słuchaj, ja wiem, że to przykre, bo pomaganie powinno być tak naprawdę radosne. Ale pamiętaj, nigdy nie oczekuj, że dostaniesz to, co dajesz. Bądź sobą, bądź dobry, ale rób to bezinteresownie. Bo rozczarowanie, rozczarowanie może cię tak naprawdę później zniszczyć.